Marihuaniści, wypowiedz się o buchu, dlatego że nastolatkowie w moim wieku nie zdają sobie sprawy z tego, że krzak to też syf. Uzależnienie od marihuany jest realne i niesie ze sobą poważne konsekwencje, zwłaszcza przy długotrwałym zażywaniu. Jest ono też często lekceważone, ponieważ nie pociąga to za sobą takich dramatycznych skutków jak na przykład heroina czy alkohol. THC prowadzi do powolnej erozji życia, a z racji tego, że jest bagatelizowane, no to trudniej również to się leczy. Stałe używanie marihuany wpływa na układ endokanabinoidowy, który reguluje nastrój, pamięć, sen, apetyt, motywację. Przy uzależnieniu od zielska dochodzi więc do zaburzeń motywacji, apatii, zaburzeń koncentracji, zaburzeń pamięci, ryzyko zapadania na depresję oraz zaburzenia lękowe. Ponadto może występować drażliwość, bezsenność, utrata apetytu. Wskutek palenia może dojść do ujawnienia albo nasilenia objawów psychotycznych, zwłaszcza u osób predysponowanych do schizofrenii albo do choroby afektywnej dwubiegunowej. No i u osób, które palą i są poniżej 25 roku życia, czyli w tym okresie, gdzie mózg się jeszcze kształtuje, no to wzrasta ryzyko zaburzenia struktur w mózgu odpowiedzialnych za samoregulację emocji, za funkcje wykonawcze, planowania i zwiększa się też ryzyko powstawania zaburzeń psychicznych w dorosłości. Pogody ducha.